Koncert muzyki klasycznej na plaży? Czemu nie? Tak było na chorzowskiej plaży, która z powodzeniem funkcjonuje na terenie Centrum Integracji Międzypokoleniowej.
Grają dla nas studentki Akademii Muzycznej w Katowicach i jeden pan, który jest studentem Akademii Teatralnej w Warszawie.
Miejsce jest przyjazne dla ludzi z różnych pokoleń.
Można się bawić od rana do wieczora praktycznie. Zapraszamy wszystkie dzieci, które spędzają wakacje w mieście i które chcą przyjemnie spędzić te letnie dni. U nas mają gry, zabawy, konkursy, tabelę grzeczności, którą prowadzimy tam którą prowadzą nasi instruktorzy zajęć. Codziennie coś się dzieje.
Na terenie chorzowskiej plaży wysypano 60 ton piasku, a nad głowami powieszono 190 kolorowych parasolek.
Te parasolki były specjalnie zamawiane, żeby dały tak piękny efekt i żeby udała się taka fantastyczna kompozycja kolorystyczna. Mam nadzieję, że wszystkim się podoba. Przyznam, że nie lada problemem było umocowanie tej konstrukcji na tyle solidne, żeby wiatr nie zwiał nam tej dekoracji, ale myślę, że się udało. Parasolki trzymają się dzielnie. No i mam nadzieję, że podobają się wszystkim i ściągają do nas gości nowych.